Cześć, witajcie czołgiści, z tej strony Władziu. Dzisiaj pokażę wam kolejny rekord. Tym razem jest to rekord expa wykonany przez gracza Nodel1 na czołgu Churchill 3. Wprawdzie czołg ten jest pojazdem premium 5 tieru i zastanawiałem się wprawdzie, czy powinny czołgi premium wliczać się w rekordy. I doszedłem do wniosku, że grając w WOTA dużo z nas po prostu pół życia spędza, powiedzmy, na tych właśnie czołgach premium i one też powinny mieć te swoje 5 minut chwały. Dlatego też pokazuję wam ten rekord właśnie z tego piątotierowego pojazdu. No ale wróćmy do samej rozgrywki. Jak widać, Nodel1 trafił tutaj na mapę Redshire i dodatkowo dostał także całkiem przyjemny, powiedzmy, przyjemny balans tierowy, ponieważ są to maksymalnie piąte tiery. Tak więc z tym pojazdem akurat może tutaj porządzić, można to powiedzieć spokojnie, ponieważ jest on dość mocno opancerzony, wręcz zbyt mocno nawet jak na piąte tiery, ponieważ jego pancerz przedni korpusu wynosi aż 176 mm i nie każdy, powiedzmy, świeży gracz na tych piątych, czwartych tierach wie, że należy strzelać właśnie we wieżę tego pojazdu, żeby najskuteczniej go przebijać, ponieważ wieża jest po prostu słabo opancerzona, 88 mm płaskiego pancerza ustawionego pod kątem prostym. Jak widać, Nodel tutaj wybrał raczej przejęcie górki w zasadzie na samym środku mapy. Jest to dość dobre i strategiczne miejsce, ponieważ w zasadzie mamy widok na całą mapę. Tyle, że akurat ze słabą wieżą może nie powinniśmy tam jeździć, a zdecydowanie nie wychylać samej wieży. Tak więc tutaj dość ryzykowna taktyka ze strony właśnie gracza. No ale jak widać, wcale nie trzeba wychylać wieży, żeby troszeczkę pomordować przeciwników. Jak widać, Nodel tutaj jeszcze nikogo nie zabił, aczkolwiek zadał już troszeczkę, może nie aż tak dużo obrażeń, ale oddał za to bardzo dużo strzałów. Jak wiadomo, Churchill 3 jest pojazdem z dość szybkostrzelną, powiedzmy, armatą. Jednak nie zadaje ona aż tak kolosalnych obrażeń w przypadku pojedynczych strzałów, ponieważ zadaje 75 średnich obrażeń przy penetracji 110. Tak więc jak nawet kogoś nie przebijemy, to po prostu wystarczy pospamować i zaraz będzie nasz. Jak widać tutaj T28 chyba zasnął przed komputerem, godzina dość późna. Mecz był rozgrywany 44 minuty po północy, więc mogło się to każdemu zdarzyć. No ale jak widać tutaj Nodel zaczął właśnie swoje ucztowanie wśród nabijaniu damage'u. No i już dwóch przeciwników zabił. Teraz walczył troszeczkę z T1 Heavy. No i tutaj ostatni pocisk dobijający. Przeciwnicy poznikali. Troszeczkę można się wychylić w nadziei, że zostaną po prostu zespotowani. No ale jak widać w tym momencie nic się nie dzieje, nikogo nie widać. No i oczywiście ze strony linii drugiej może coś wyjechać i już mamy Su-85. Nodel oczywiście też go zauważył. No i już jedzie po swojego fraga. Niestety ktoś mu go ściągnął, inny Su-85, ale trafiła się Matylda. No i jeden strzał wystarczy, żeby właśnie tego przeciwnika dobić. No i damage nam mimo wszystko rośnie. Już 1088 obrażeń. Oczywiście nie wiadomo ile w ukrytych przeciwników, ale tutaj nie o rekord obrażeń chodzi, tylko o rekord właśnie expa, a wynosi on 1944, tak więc jest całkiem sporo, jak na powiedzmy czołg tego poziomu. No i już widać Hetzera i Wolverine'a. Dopiero Hetzer się zorientował, że dostaje ostrzał. Wolverine dopiero w tym momencie jednak po prostu Churchill ma zbyt szybkie przeładowanie, żeby ci przeciwnicy mogli cokolwiek zrobić. No i kolejny frag się szykuje. SAU 40.
No i przeciwnicy nam się skończyli, a raczej Nodelowi już jest 5 fragów. Zostało jedynie dwóch przeciwników. Raczej tutaj nic ciekawego pod względem zabicia właśnie Nodel się raczej nie stanie. Jest PZ, który raczej nie jest świadomy tego, że Nodel jest tak blisko niego. Masę pocisków, po prostu leci już PZ, dopiero teraz się zorientował, skąd dostaje ostrzał, podpalony, no i koniec. Koniec, pozostał jedynie PZ-38NA, a to już jest prosta sprawa. Niestety ten pojazd nie ma tyle penetracji, żeby cokolwiek Nodelowi zrobić. No i już ktoś dobił PZ, bitwa zakończona. No i sprawdźmy wyniki bitwy. Oczywiście, tak jak mówiłem, 1944 expa. Expo oczywiście jest liczone na czysto, bez dodatkowych bonusów płynących z medali. Tak więc można powiedzieć, że jest to całkiem sporo tego doświadczenia, jak na taką ilość obrażeń. Potencjalnych obrażeń także dostał całkiem sporo jak na swoją ilość życia, ale niestety nie przebija to rekordu. Tak więc rekordem pozostaje tylko ilość doświadczenia 1944. Początkowo miały być jeszcze strzały oddane 45, lecz już dostałem powtórkę, w której po prostu gracz oddał więcej. Tak więc zostajemy przy samym rekordzie expa. I to by było na tyle, jeśli chodzi o właśnie rekord expa pobity przez gracza Nodel1. Jeżeli wy chcecie pobić jakiś rekord, bądź podesłać po prostu nowy rekord, który jeszcze wam nie pokazałem, wystarczy, że na mojego maila, którego znajdziecie w opisie filmu, wyślecie po prostu wasze screeny, przede wszystkim wasze screeny potwierdzające, plus wasz replay z danej bitwy. Ewentualnie zamiast replaya możecie wstawić link do strony wotreplays.com, na którym umieścicie właśnie waszą powtórkę. Ja sobie ją po prostu stamtąd pobiorę. Ważne jest, żebyście podali mi te screeny potwierdzające wasz wynik bitwy. Dlaczego? Ponieważ ostatnio strona wotreplays.com mi coś świruje i nie pokazuje mi ona właśnie tych screenów. Jest sama bitwa, mogę ją pobrać, ale nie pokazuje mi screenów. Oczywiście nie we wszystkich przypadkach, ale tak zauważyłem, że już kilka przypadków miałem, że wcześniej były te screeny, a teraz ich nie ma. Które właśnie są potwierdzeniem dla mnie tej bitwy.
I zresztą dla Was, żeby Was po prostu nie oszukiwać. To jest robione dla Was, żeby po prostu było wszystko sprawiedliwie i uczciwie. Tak więc dla Waszych rekordów wysyłajcie mi właśnie te potwierdzenia. Jeżeli takich screenów potwierdzających nie będzie w mailu od Was i nie będzie ich także na stronie wotreplays.com, wtedy Wasz rekord po prostu nie zostanie uwzględniony. Tak miałem w moim przypadku w rekordzie kredytów. Niestety nie miałem screenów. Gdzieś tam może one siedzą, ale przeglądanie ich wszystkich po prostu zajęłoby zbyt dużo czasu. Tak więc sam nie mogę Wam pokazać mojej bitwy, ponieważ nie mam screenów potwierdzających. Tak więc ta zasada dotyczy się wszystkich, także mnie. No i to jest po prostu na Waszą korzyść. Także ja zapraszam do wysyłania Waszych rekordów. Jeżeli nie jesteście pewni, czy jakiś rekord już był pobity, po prostu sprawdźcie moje filmy z serii udokumentowano i będziecie wiedzieć, które rekordy już są i których po prostu nie należy mi wysyłać. Ale jeżeli czegoś nie znajdziecie, oczywiście bez problemu możecie wysłać właśnie tego maila z tym wszystkim, o czym mówiłem wcześniej. I tymczasem to by było na tyle, także trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!